Dobra, robaczki, gdzie jesteście? Tu jesteś. Wiesz co? Czy my musimy zabijać te z ICD tutaj?
Hmm? Nie.
To chodźmy teraz z Ghost of the Vault, a nie żeby potem bawić się znowu z amunicją.
Okej, to chodźmy z powrotem na razie. Znaczy wiesz, ja używam rewolweru do strzelania do nich, a nie będę używał rewolweru, kiedy będę strzelał do Guardianów, więc...
<laughs>
Co?
Poleciał za tobą siren.
They love me! Skakuj.
<laughs> To ten zielony. Leciał za tobą.
Teraz ja do niego poleciałem. Nie był zachwycony. Okej.
<laughs> Jeszcze popiskując po swojemu.
Uh-oh. That went better than expected. Okej, jesteśmy. Wysiadka. Chciałem tutaj O!
Nie drażnij mnie, koleś. Are you freaking kidding me?
Nie strzelam do niego, bo dobiję wszystko przypadek i będzie problem. To zrobię tak. No.
Co za bullshit.
Coś do nas jeszcze strzela.
No, wow.
Bruiser.
I to coś bawi się prądem. Kiciuś. Machaj sobie łapami do woli.
No teraz już nie macha łapami, bo nie ma głowy. Not enough head to complete the sequence of łapa waving. Dobra, chodźmy. No nie, tutaj też się zrespili.
Bodoink.
Uh-oh, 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 uh-oh. Yep. Then that happens.
A. O nie. Au, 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 au.
Dzięki.
Hurry up, let's go.
Bierz go, Bloodwing. Never mind.
Dostał heada.
Are you freaking kidding me?
Co, Neo? Dobra.
Ci goście są irytujący.
Lecimy na dół.
Tym razem w interesach.
Tak. A nie na odwiedziny. Ciekawe, czy na dole to też jest Respidi. Tak!
Oczywiście, że tak. Czemu miałoby być inaczej?
Razem coś innego widzę.
A temu co? Słyszę, słyszę was.
Oh, come on! Musiałem go zdjęć maczetą w łeb.
Uuu. E, e, e. E, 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 e.
Zabrzmiałeś jak stara drukarka.
<laughs> Mój rewolwer świeci się jak psu jajca, możemy iść.
To jest warunek przejścia dalej, rozumiem?
<laughs> Tak.
Współczynnik psujajcowości musi przekroczyć pewien poziom. No dobra, momencik, co, czy nie mogę przy tej snajperki już używać, ale chyba nie. Gdzie jest ta snajperka, którą ja... A, sprzedam ją.
Lol.
Nie well. To też, i to też, i to też, i to też. Chcesz ten? Chcesz mod, który daje plus 20% team cooldown reduction, plus 3 do Phoenix skill i 2 girl power skill?
A dodaję obrażenia z SMG?
No, powiedziałem ci wszystko, co daje w tym momencie, więc...
Możesz powtórzyć. <laughs>
20% team cooldown reduction, plus 3 Phoenix skill, plus 2 girl power skill.
Meh.
No to 9000 do mojej kieszeni. Ruszajmy, bo się ściemnia.
W jaskini to nie powinno mieć większego znaczenia. <laughs>
Wiem, no. To mam i tak sztuczne oświetlenie.
Tak, kryształy. Swoją drogą w tym momencie z tym rewolwerem bardzo mocno się wpisuje w ogólny wystrój w tym pomieszczeniu.
Nie widzę, w jaki sposób kryształy i świecące pomniki pasują do kobiety z rewolwerem.
Rewolwer świeci się jak psu jajca. Są podatni na elektryczność.
Dobrze wiedzieć. Są też podatni na moją tą pseudosnajperkę.
No, ale na elektryczność są podatni.
No można ich łatwo ściągnąć w ten sposób, dobrze wiedzieć. Ech, crap.
Jak przypominam sobie wszystkie nasze poprzednie starcia z nimi, to teraz poszło błyskawicznie.
No tak, bo po pierwsze elektryczność, a po drugie... O, patrz, rakietnica. 573 damage'u, my dear?
Oh. Interesting. I nawet nie jest taka brzydka. Co prawda brzydsza niż ta, którą obecnie mam, ale...
But still. Rockets. Strong rockets. Dobra, ruszajmy. Czekaj, czekaj, jeszcze jakiego questa mamy? O, jeszcze musimy pojeździć po Skyteedach na racetracku.
No, właśnie się zdziwiłam, że jeszcze się nie wzięliśmy za jeżdżenie po Skyheadach.
No.
Stęskniły się pewnie za nami.
No.
Bardzo.
Dobra, lecę do windy, sprzedam złom i czekam na ciebie.
Yp, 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 yp. Moja postać na szczęście ma lepszą kondycję niż ja i może znacznie dłużej biegać niż ja.
No nie mam. Oh, silly me, zapomniałem, że nie mam złomu do sprzedania, bo niczego nie podniosłem.
Bywa. Ja w przeciwieństwie do mojej postaci mam astmę, wobec czego nie byłabym w stanie tak biegać.
No widzisz, ściemniło się. Nie, nie ściemniło się. A nie, ściemniło się, dobrze mówię. God damn me and lighting in this fucking game. Dobra, chodźmy.
Podejrzewam, że jest świt już, wiesz?
Czyli zdążyło się ściemnić i rozjaśnić, jesteśmy podwójnie spóźnieni. We must hurry. Oh, money.
Au.
A to co było?
To było przyzwyczajenie z tego, z Planet Side, jak jeździ się po tym, po dziczy, nie wiem, czemu mi się włączyło akurat teraz, a nie wcześniej. Jak się jeździ po <laughs> dzikim terenie, albo po rzadko uczęszczanym terenie, to warto strzelać w glebę, ponieważ często tam po prostu siedzą miny. Bo ludzie zostawiają miny przeciw pojazdom, nie?
Lol.
I jak sobie przejeżdżasz, wiesz, aha, pójdę sobie, zgarnę sobie ten teren, pff, no!
Ja mam przyzwyczajenia z Dragon Age'a z tabem, który mi wykrywa przedmioty zamiast biegania, bo tam biega się automatycznie przecież.
Zgarnij sobie minę.
Tam bieg jest ustawiony jako standardowy.
Mhm. Tak, ale jak biegasz, to trzymasz tab, żeby widzieć, czy są przedmioty, nie? Więc to się jedno z drugim wiąże.
Te.
Skorzystałem z okazji i podniosłem trochę kasy.
No, mam stacjonarny cel, więc miałam.
Żeby nasza, wiesz, spółka eksterminatoryjna, nie wiem jak to się nie wyleciała z...
Zajmujemy się dezynsekcją, więc jesteśmy spółką dezynsekcyjną.
Tak. Tak, żeby nasza spółka dezynsekcyjna nie wyleciała z obiegu.
Jak to było? We spray, you pay.
We spray you pay.
Przy czym oczywiście ten punkt z pay jest najważniejszy.
Oczywiście. Ktoś miałby zaprzeczyć. Kasa, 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 kasa. Speaking of pay. <laughs>
Płatność z góry. Koniecznie.
Tak, ponieważ się nie przyjrzyjmy starcia z robakami, to warto umrzeć z kasą w kieszeni, nie?
Nie, nie o to chodzi. Ponieważ jeżeli przez przypadek naszym sprayem rozwalimy komuś domostwo, <laughs> no bo wiesz, przecież sprayujemy.
A, fuck. Wtedy... Cóż, praca zapomniana, do widzenia. Tak, sprayujemy rakietnicą.
Tak. <laughs>
To tyle? Już nie ma? O, z przodu jest ognisty. Może tego nie będę rozjeżdżał.
I kwas. Mamy płomienne przywitanie, mówiąc krótko.
Tak. Dobra, cofnę się trochę, bo jesteśmy na samym tym. Wow, ale ich rozwróciło. Dobra, ja za tyłem zły pomysł, już kiedyś to mówiłem.
Ja, bardzo zły pomysł. O Jezu, uważaj nad naszymi głowami.
It's flying, it's a flying! O kurde, no dobra, tego już rozjadę. Mam full pancerza, więc... Ups.
Wdaliśmy się w okrążenie.
Ten drugi się rozleciał? Ten toksyczny już?
Nie, on tam czeka na nas. Dlatego mówię, że jesteśmy okrążeni.
We got surrounded? Oh, those poor, poor bastards. Now we can shoot anywhere.
<laughs> No. Ej. Wybacz, miśku, ale ja cię troszeczkę przestawię bardziej do tyłu, co ty na to?
Come on, seriously.
Czy ty go przestawiłeś? O matko, ale poleciał.
Nie wiem. Uuu, nice. Twarde bydle. No, wreszcie.
Aleluja. Jeszcze chyba następnym go po prostu go rozjadę. I cofnę się regenerować tarczy, bo to szybciej potrwa.
Ktoś ma jakieś obiekcje? Słyszałam jakieś
Nie, wydawało ci się. Rób. No, ej! Wystrzeliwujesz mi go spod kół.
Patrz, jak żałośnie zapiszczał. No widzisz? W sumie słyszysz.
Jak zażegnany prosiaczek. W sumie ciekawe, jak to smakuje. Może to ma, wiesz, może ma to coś w sobie z wieprzowiny.
Podejrzewam, że smakuje jak ślimak.
Wiesz, jak smakuje ślimak?
Nie. Nie jadłam nigdy ślimaków.
Bo ja bym celował bardziej w krewetkę w tym momencie, jak na to patrzę.
Może.
To byłoby całkiem smaczne.
Chociaż krewetki wyglądają bardziej apetycznie nawet za życia niż toto.
Krewetki za życie wyglądają hilarious! O, dobra, tego nie będę rozjeżdżał, bo to może się jeszcze skończyć. Zresztą z tyłu jest jeszcze kolejny duży.
Krewetki za życia są słodkie na swój sposób.
Wiesz, no jeżeli masz w domu basen, znaczy basenik, akwarium z krewetkami, to mogą ci robić czyszczenie dłoni albo stóp z omorego naskórka, nie? Całkiem pożyteczne zwierzątka domowe.
<laughs> Zwierzątka domowe.
A w razie, jeżeli ci się znudzą,
To jest mój zestaw do manikiru, tak?
ej, jak ci się znudzą, to zawsze możesz je zjeść.
Okrutne.
Psa nie zjesz.
Mamy nową broszkę. Ojej, została. O wow.
Wreszcie.
Okej.
Zdechł.
<laughs>
It's fucking dead. Oh crap. Powiem ci, że rakietnicą o wiele dłużej się zabija jej niż ze strzelby.
Wiesz czemu?
Hmm?
Bo rakietnica sieje strasznie, wiesz, tak na dużym terenie obrażenia zadaje.
Hmm.
Efekt jest taki jak z shotguna, że jeżeli przypieprzysz z shotguna z bliskiej odległości, to masz gigantyczne obrażenia.
Ale ja używam snajperki.
Ale z dużej odległości to owady mnie pokąsały.
A, no tak. Dobra, ty zbierasz kasę, czy ty jedziesz?
Co masz na myśli, mówiąc zbierasz kasę?
No bo kasa jest z tyłu, no wskakuj. Możesz wysiadać, zbierać kasę i wsiadać z powrotem.
Ej, dziewczyno, nie mogłaś wysiąść z drugiej strony.
No.
To jest po prostu, no, bullshit.
To jest amunicja, to możemy to olać. Kasa.
Gdzie? Tam.
Z prawej.
Niestety zawsze strzelasz do przodu.
No właśnie tak się kapnąłem, że that's fucking useless. A nie, czekaj, troszkę można zmienić kąt. Bo teraz trzeba bardziej w prawo, a teraz bardziej w lewo, widzisz?
Bardzo nieznacznie jak na
Jak na to odchylenie, które stosuje te...
rozmiar pojazdu.
Raz.
Dziewczyno! Co ty wyprawiasz?
Naprawiłem.
Ona z praktycznością nie ma nic wspólnego.
Nie, za to z estetyką co nieco.
No dobra, z estetyką przyznaję.
Dobra.
Nowa rzeźba, zdechły Scythid. Zainteresowany?
Zaiste zapłacę wysoką cenę za tak wyniosłe dzieło sztuki. Proponuję półtorej kopniaka w dupę.
Pod warunkiem, że przestaniesz dmuchać w mikrofon.
Damn. Masz wygórowane żądania.
<laughs> Widzisz?
Dobra, wysiadka.
Trzeba znać swoją cenę, nie?
True. Nie.
<laughs> Jej!
No. I mam level upa.
To coś jeszcze mamy do zrobienia?
Tak, rozdanie punktu, bo dostałem punktów, bo dostaliśmy level up.
Ja nie. Ty dostałeś.
Nie? No faktycznie jestem na samym początku. Kawałeczek kreski. Dobra, uzupełniam amunicję, moja droga.
Ale za to teraz już mam level. <sighs> O wow, mam full ammo poza rewolwerem. Dobra. Komplet.
Cheap rifle, faktycznie cheap.
No.
Dobra, ale wiesz teraz...
I teraz tak.
You know what time it is!
It's time to fail.
Tak, łap za ten, łap za własny pojazd i ruszamy.
Miserably. <sighs> Moje Nemezis. WW w pojeździe. No. Niepowtarzalna okazja zobaczyć, jak WW prowadzi.
Dlatego nie patrzę do tyłu, jadę do przodu. Ewentualnie mogę jechać spróbować pojechać do...
Powiedziałam coś na ten temat.
Nitro jest F jakby co.
Tak, tak. Jeszcze trzeba pamiętać, że po włączeniu nitro trzeba je jeszcze wyłączyć. <laughs>
No to co, ja tam się pakuję i to odpalam, po czym próbuję przeżyć jak najdłużej, ty stoisz tutaj na krawędzi i strzelasz, tak?
Tak, i też staram się przeżyć, bo to wcale nie jest takie oczywiste, że przeżyję.
I ha, że tak powiem, i... Nope. No sobie tak. Aaaa, za późno! O.
Trochę mi to zajmie.
No.
Wow.
O kurde, przeładowuję.
Ale przestawiłam tego psycho.
No, może jakbym strzelił jeszcze jednego heada, to bym go zabił, bo wstał. The hell. Pod tobą jest psycho.
No, pięknie. Nie mogę się wycofać.
To wysiadaj. Zablokowałeś się przed nimi kółkami.
No, widzę. Turn you.
O, zrzucili mnie. Crap! Czekaj, mam pomysł. Po sprawie. Twój pojazd stał się dla mnie windą.
Nice. No, bez jaj. Trafienie tym... O, wow.
Jest i Mad Mel.
No getting away from us!
Wow.
Poczekam, aż mi się zregeneruje tarcza. Okej.
A. Pasjonujący pojedynek.
Okay. Nie lubię Mad Mela, bo zawsze walka z nim jest kretyńska.
Mam
Nieważne, czy jesteś w środku, czy jesteś na zewnątrz.
Mhm.
Just fucking annoying. Boom.
Jej.
Well, who friggin' raw? Mad Mel is gone, bless his worthless piece of crap soul. You become quite the little go-getter out there. Drop by my shop when you get to New Haven. I'd quite like to meet you in person.
Kiciuś, chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
Dachował biedaczek. Smutne. Not! Dobra. To co, wsiadamy z powrotem i jedziemy, nie?
Mhm. Mój wózek przetrwał to, więc...
Tak, mimo że był na skraju zniszczenia. Jeszcze ten patrol.
A wy tu skąd do jasnej ciasnej?
Wiesz co, rozjadę tych gości. O. Tego gościa też rozjadę.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Uciekłem, uciekłem, uciekłem.
Trochę się dymimy.
Tam, to kurz.
Kurz!
Tak, po prostu, da, wiesz, samo mało się ruszał i siedział tutaj przez jakiś czas i się zakurzył, no. To się dymi. No to na kurzy, no. <clears throat> Tak.
Tak, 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 jasne. Mhm. A świstek siedzi, prawda?
Dobra, rozwalmy to. No.
No i tyle.
On się rozleciał, my nie. Dobrze jest.
A! Coś ty zrobił.
Co? Nic.
No to zobaczysz u mnie na nagraniu, coś ty zrobił.
No zobaczę, bo wytniesz. Dobra. Trzeba pojechać z Claptrapem.
I've received proof of Mad Mel's demise. Claptraps everywhere will rejoice. Please wait while I enable access to New Haven. <laughs>
Tup-ti-du, tup-ti-du.
No. I jazda. New Haven!
Jej.